dziewiątego marca. Widzicie to? Śnieg sypie. Normalnie śnieg sypie. Jak to mówią, w marcu jak w garcu. Trochę zimy, trochę lata. Moja pogoda długoterminowa mówi, że w przyszłym tygodniu będzie plus dziesięć, a dzisiaj mamy śnieg. Witajcie kochani, z tej strony już. Wstałam, przebrałam się, właśnie zjadłam śniadanie, więc jak coś mam między zębami, to sorki. Śnieg sypie dosyć mocno, a ja miałam dzisiaj iść na zakupy z Wojtkiem. Nie wiem, jak to się skończy, bo ja strasznie nie lubię chodzić na zakupy z wózkiem przy takim śniegu, tak? Bo te wózki nie są przystosowane do jazdy yy, na śniegu. Tak, mam herbatkę jeszcze. Jest ósma jedenaście. A ja totalnie jestem zmęczona. Wczoraj sprzątałam do ósmej z mamą na tamtym mieszkaniu. Yy, Boże, w ogóle wszystko mnie swędzi. Muszę się iść ogarnąć. No, tak wyglądam z rana. Pięknie, prawda? Jakieś niestworzone historie na tej twarzy się dzieją. Ehm, <clears throat> jest dziewiątego marzec, tak? jedenasty to jest piątek, tak. jedenastego w piątek przyjeżdża ekipa zabierać stąd rzeczy, a my jesteśmy po prostu w czarnej. No. Dosłownie. Powiem Wam, że jest na maksa dużo <laughs> sprzątania. Yy, moja mama wycierała, wycierała okna, tak? Bo jest zimno, nie myła tych okien, tylko je wycierała. I w trakcie wycierania okazało się, że rolety, które są na żyłkach, po prostu się sypią. Sypią się rolety, te żyłki się sypią. No ale nic, na tydzień, dwa, miesiąc muszą zostać te rolety, bo nie mam w tym momencie czasu, żeby kogoś tam wołać. Bo już chyba docelowo kupimy nie takie, wiecie, z Biedronki czy gdzieś tam za trzydzieści złotych, tak? Tylko już chyba chcemy docelowo jednak zainwestować i kupić konkretne, takie na lata, tak? Bo one muszą być yy, W sumie nie wiem, jak muszą być. Coś tam mąż mówił, ale to już niech on sobie sam wybiera. Ja już głowy, powiem wam, do tego nie mam. Eee, I tak. Eee, więc pomyłam, powycierała moja mama okna. Ja wczoraj posprzątałam kibelek. Eee, I kibelek był tak sprzątany, że najpierw raz umyłam, potem wytarłam tak trochę z płynem do naczyń. I jak wyschła, to wiadomo, pogładzi, tak? Wszystko się marze, więc jeszcze na czysto, mokrą ścierką, taką czystą, czystą, ciepłą wodą wytarłam te wszystkie płytki, bo były mazaje pod światłem. <clears throat> I udało nam się umyć kawałek podłogi na przedpokoju, postawić szafę na przedpokoju, wymyć tą szafę i umyć tą szafę z przesuwnymi drzwiami. Kuchnia już jest posprzątana, ale tak naprawdę codziennie do niej wchodzę i codziennie widzę, że na półkach jest kurz. Na tych otwartych półkach, tak? Nie na tych zamkniętych, co są za drzwiami, tylko na tych otwartych jest kurz. I powiem wam, nie wiem. <laughs> Będziemy chyba normalnie jeszcze cały weekend znosić rzeczy i cały weekend sprzątać i ogarniać i... No. <clears throat> Więc przydałoby się w końcu, e, muszę znaleźć jakiś tak moment, żeby dokończyć te filmy, które mam. Coś po, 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 poobrabiać, poukładać i wziąć wam to chyba po prostu codziennie jedno już naszykować, żeby puścić. Bo nawet nie wiem, kiedy komputer będzie przynoszony, żebym ja mogła sobie dalej na nim pracować. A jeszcze muszę siąść dzisiaj właśnie na komputer, popłacić rachunki, bo potem zapomnę yy, zanieść dzisiaj. Do piątku mam czas, żeby zanieść yy, dokumenty do przedszkola. Zapisujemy Wojtka do przedszkola. Mamy dwa przedszkola w okolicy, więc tam będziemy yy, zanosić te dokumenty. W sumie ja będę zanosić, tak? I, i kurna sypie. <laughs> Ja tu już czekam na wiosnę, a tu... A. <clears throat> Ula taka zakatarzona. Nie wiem, kwestia, chyba kwestia tego, że tam w mieszkaniu jak się sprząta, to zaraz śmierdzi tą chemią i otwieramy okna i pewnie może gdzieś mi obwiało. No, powiem wam, że Ja powinnam to wszystko nagrać, a potem Wam pokazać efekty po, jak wygląda po posprzątaniu. Chociaż coś tam jest nagrane, tak, ale tam tylko z grubsza ponagrywałam. Yy, bo cały czas jeszcze rodzice chodzą i tam nie chce się kręcić z kamerą, bo pomagają, tak. Wojtek teraz siedzi z tatą, bo już po dwóch tygodniach też jemu się zatęskniło i codziennie ojca goni na plac. No i co? I tak w sumie leci u nas czas. No muszę iść na zakupy. No kurczę, muszę iść, wiecie, bo nawet nie mam ani wędliny. Mleko mi się kończy, masło mi się kończy, ser mi się kończy. Yy, żadnych warzyw nie mam. Mam jakąś jedną zdechniętą marchewkę, yy, cebulę i pomidory. Nie mam nic. Ani papryki, ani ogórka. No, no duże zakupy mi się szykują. A popołudniami chodzę sprzątać, więc też nie mam jak brać, jechać i robić zakupy. No. Oj, tak. I leci mi ten tydzień, bo mam, że równo mi poleci. W ogóle nie wiem, jak ja mam. Cały czas od wczoraj siedzę i się zastanawiam, co mam spakować dzisiaj, bo dzisiaj mamy środę, żeby coś tam wynieść. I po prostu nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu. Uff. Pudełek też jeszcze nie mam. Worki na śmiecie mam, żeby wynieść ubrania. Ale tam dopóki tak podłogi nie będą posprzątane, to też nie ma sensu wynosić, bo co ja będę wszystko układać na brudne podłogi. Ja po prostu czuję się bombowo z tym wszystkim. A tu wiecie co? Co najlepsze? O, najlepsze to. E, każdy pyta się tylko, kiedy parapetuwa. A nikt nie spyta się. Kochana, może wpaść i pomóc posprzątać, tak? Tylko każdy się pyta, to kiedy robimy parapetówę? <laughs> Chyba zrobię jedną ogólną. Zaproszę wszystkich. Najwyżej się nie pomieścimy, bo nie mam jeszcze krzeseł. Jeszcze nie zamówiłam krzeseł. Coś tam Wojtek chciał, ale chyba nic ważnego, skoro tylko raz zawołał. No. No i tak.
Nawet nie pytajcie o moją dietę, bo wagę, wagę na razie unikam. Nie pytajcie. Ostatnio kompletnie mi nie idzie. Wczoraj też wróciłam, to chyba gdzieś pół do dziewiątej dopiero zjadłam kolację, więc na maksa późno zjadłam tą kolację. Jeszcze tam trochę gadałam z mężem i się mąż teraz, jak ja go zawsze pytałam, jak wraca dużo jeszcze, co ci jeszcze zostało, tak teraz ja spowiadam się, ile nam zostało. <clears throat> Wiadomo, resztę to już będę robić, jak tam będę sprząta- sprzątać, jak już będę tam siedziała na stałe. To się zacznie coś robić. O, matko. No. Ale na pewno jeszcze zakupy w Ikei nas czekają. Jedne, dwa razy. Już moja mama wpadła na kontrolę z rana. <laughs> Tak, wpadła, popatrzyła i poszła. To jest moja mamuśka genialna. <laughs> e, tak. I co? Chyba wezmę się za robotę jakoś, wiecie. Przydałoby się pozmywać po śniadaniu, posprzątać, łóżka pościelić, pranie nastawić. Ja już mam tyle prasowania, że chyba to prasowanie też pójdzie z nami na nowe <laughs> mieszkanie. Chyba mi tego, z tego nic nie wyjdzie. No, muszę... No nic, muszę iść się ogarniać. Trochę. No, to już chyba to, co chciałam przekazać, to chyba na razie przekazałam. No i, i serio muszę brać się za jakąś robotę. Choćbym się waliło, paliło, to po prostu. A ja bym chętnie siadła i z kimś pogadała, poplotkowała. O niczym. Telewizji też nawet już przestałam słuchać. Nie, nie chcę wiedzieć, nie ten. Tylko patrzę, co tam pani wysyła, jakie wiadomości, <clears throat> co tam do szkoły trzeba podrzucić. Widziałam wczoraj właśnie, że jakąś odzież cieplejszą, no żywność cały czas i koce. I tak się zastanawiam. No ale koc wypada, wypadałoby trochę wyprać, tak? Nie dać przecież brudnego, tylko muszę go wyprać. I, ale nie bardzo mam dzisiaj na niego miejsce, żeby go prać. Więc ewentualnie może w przyszłym tygodniu dam Krystianowi. Albo znowu poczekam, tak? Bo cały czas ludzie przybywają i Było tam chyba ze trzy dni, żeby przynosić odzież, a potem stop odzieży. I tylko żywność. I produkty chemiczne dla kobiet, dla dzieci. Mm. Teraz znowu właśnie odzież, taka cieplejsza, męska też, żeby tam na Ukrainę szła. I no i wiadomo, żywność cały czas, tak, bo jeść trzeba. Mm. No ja tak rzuciłam żywnością, rzuciłam, spakowałam żywnością, że teraz nawet nie bardzo mam co w szafce. Cukier przecież dałam, jakieś tam ciastka, ryż, makaron. Co tam było? Ryż, makaron, kaszę i szczerze mówiąc zostałam bez tych produktów. No cukier sobie jeden zostawiałam, drugi dałam. Jak udało mi się w netto w końcu kupić cukier. Oj, oj Boże, przepraszam. Ale dzisiaj po prostu zadzwonił budzik i sobie myślę, jaki ciul mi dzwoni. A to budzik, bo przecież Krystek ma do szkoły. Jutro pośpimy, bo ma na ósmą trzydzieści, więc jutro trochę dłużej będę mogła pospać. I jak ja wstałam, to stał zaraz Wojtek. Więc on też szybko będzie zaraz marudny, zmęczony, więc tak naprawdę chyba powinnam już się do sklepu zbierać i iść. Jakieś dziecko słyszę. Albo sąsiadka tam, <clears throat> nie wiem, czy sąsiadka już mm, ma, czy nie ma yy, z rodziny Ukrainka. Yy, Ukrainka z małym, małą dziewczynką, nie wiem. Bo wiem, że łóżeczko wynosili, wiem, że jakieś takie małe, małe będzie szło. No przychodziło do nich, przyjeżdżało, tak. Też. No, a męska część rodziny zostaje i walczy. Więc nie fajnie, powiem wam, nie fajnie. Oj. W ogóle poszłabym do fryzjera. Ale wiecie na co? Na pasemkę. Na pasemka blond. Tak mi się marzą te pasemka blond, że ja już po prostu śnię o nich. I komentarz mojego męża. Pomyślimy, czy będzie na to y, kasa. Najwyżej jednej szafki nie kupimy. A będzie. Mm. Bo wy W poniedziałek byłam na zakupach. Poszłam z Wojtkiem na zakupy. I tak sobie chodzę po sklepach, chodzę, tak mówię, kurna, coś bym sobie kupiła. I tak chodzę, chodzę i no nic nie kupiłam. I mówię do męża, że jest problem, bo jest gotówka, więc ja jako kobieta coś bym sobie kupiła, tak? A jak nie ma gotówki, no, kupiłabym sobie coś, tylko w sumie nie miałam pomysłu, nie wiedziałam co, tak? Jakoś tak w tym dniu stwierdziłam, że nic mi nagle nie jest potrzebne. A jak nie ma gotówki, to mi jest wszystko potrzebne. Są mi potrzebne buty, spodnie, kosmetyki, to, tamto. Yy, no i tak. I w sumie tylko majtki sobie kupiłam na pocieszenie. No, widzicie to. Ja tak myślę, że chyba buty trzeba muszę sobie na wiosnę kupić. Też tak myślicie, prawda? Powiedzcie, że też tak myślicie, że na pewno są mi buty potrzebne na wiosnę. Dzieci mają. Mąż na pewno coś tam ma. A ja na pewno nie mam żadnych butów. A jeszcze za tydzień idziemy na imprezkę urodzinową do mojego chrześniaka na trzy latka. Tak, ale powiedzcie, kiedy te dzieci urosły. Wojtek też zaraz w kwietniu trzy latka. A ja zaraz w kwietniu będę miała osiemnaście. Powiedzcie, kiedy to się wszystko... <laughs> No kurczę, i tak muszę kupić jakiś prezent Adasiowi. Już mniej więcej wiem, bo już się pytałam, bo my to tak... Te dzieci to wiecie, chociaż one to się jeszcze ze wszystkiego cieszą. Później już jak są starsze, to się... Tak. <clears throat> Ale musi ciocia zamówić ładny prezent. I pomyśleć, co tam jeszcze. Och, no. I się przygotować. Mam dwie kiecki przygotowane na tą imprezkę, które jeszcze nie widzieliście, ale nawet. Ale z jedną muszę właśnie się zastanowić i nie wiem, zadzwonić do tego sklepu, pogadać, bo chyba bym wolała w mniejszym rozmiarze. Chyba mnie gdzieś fantazja poniosła, albo nie poniosła, tak? Bo w sumie wzięłam swój rozmiar. Ale y, mogłabym się jeszcze dwa razy w niej, no dobra, raz jeszcze owinąć, tak? Gdzieś mnie fajnie wygląda, ale fantazja mnie poniosła naprawdę. I się tak stwierdziłam, że chyba jednak jakby był rozmiar mniejszy, byłaby lepsza, tak? Na pewno mi przyznacie rację, dlatego waham się, czy pokazywać Wam ją. No. Dobra, nie gadam, biorę się za robotę, bo się zagadałam i kurczę, noc mnie zastanie, a ja wiecie, dużo roboty.